Ten Jerzyjew. Odyseusze.
Odcinek 7.
No i doszło do tego, że co tylko maszyneria zwalniała, to ci nieśpiący, zanim tylko zaczęliśmy drzeć ryja, to już łapami pokazywali, że to jeszcze nie ta nasza stacja. Co by chyba tych śpiących już nie wkurwiać, no i ich nie budzić naszym pytaniem. Wiesiek miał jednak rację z punktualnością tych tam kolei żelaznych, no bo tym wodzom w pociągu to się jednak nie za bardzo śpieszyło. Tym bardziej, że oprócz stacji to ta cała kurwa magistrala na Peloponez miała tylko jeden tor. W zasadzie to i po cholerę im tam więcej tych torów, jak pociąg to śmiga tam tylko 3 razy na dobę. Zamiast o 2 w nocy, w tym Argos, to byliśmy już dobrze po 3 rano. O czym to informowali nas już prawie wszyscy nieśpiący w tym wagonie. Wysiedliśmy, część pasażerów też i gdzieś poszorowała. Dworzec jak chałupa, w której to u Zdzicha na wsi była gminna biblioteka. Jedyny żywy to był taki jegomość jak u nas z lizakiem w łapach, który to po odjeździe tego naszego składu zamknął ten cały dworzec i poszedł gdzieś obok do jakiejś chałupy. Chyba dusić komara na jakimś tam greckim hamaku, no bo światła w tej chałupie to momentalnie zgasły. Nie to co u nas, że na zmianie siedzą kolejowe mundurowe i patrzą, czy im ktoś to torów kolejowych nie podpierdoli. No luzik wielki to tam w tej robocie kolejarze mają. Stwierdziliśmy, że do miasta to my jednak nie będziemy po nocy szli, jak Wieśka na dworcu nie ma. Jebnęliśmy się na trawnik pod tym dworcem, tobołki pod głowę, co by ich nikt nie zajebał, no i uderzyliśmy w drzemkę. Wesoło to nie było, no bo Wieśka nie ma, a i gdzie łobuza szukać? No niby ulicę i numer chałupy to mamy, ale weź go kurwa znajdź i to po nocy. Spania nie było, było za to patrzenie w gwiazdy, leżąc pod taką zajebistą palmą. Zbynek miał obawy przed zaśnięciem, no bo jak twierdził, to i chuj wie, czy na tej palmie to jakaś tam małpa nie śpi. A czy jak się nie przebudzi, to czy aby nam z tej palmy to na ryja zwierzak nie skoczy. A coś takiego, no to może i białego człowieka to do urazu psychiatrycznego na długie lata doprowadzić. No nie mówiąc już o tym, że kto wie, czy taki zwierzak z czerwoną dupą, to to bołka człowiekowi nie podpierdoli. No i weź wtedy skacz za takim kutasem po drzewach, aby dobytek odzyskać. Niebezpieczeństwo może być to poważne. Na moje oświadczenie, że małp to w Grecji na drzewach nie ma, no to coś Zbynek nie dawał temu stwierdzeniu zbytnio wiary, bo według niego to jak palmy rosną, to i małpy jakieś na palmach to siedzieć mogą.
I to kurwa dzikie małpy, a nie takie oswojone jak to w cyrku. A takim dzikim małpom to i nie wiadomo co odjebać może. Nie komentowałem tego dalej i nie przekonywałem. Drzemałem, no a Zbynek bacznie okolice, no i te palmy to oglądał. Zaczęło świtać, na ulicy zaczął się ruch i pojawiać zaczęli się ludzie. Co ciekawe, obok tego dworca rosły sobie oprócz tych palm to jak nigdy nic nawet cytryny i pomarańcze. No ja pierdolę, pomarańcze na drzewach rosły i to przy ulicy. Byliśmy kurwa prawie w raju. Przecież u nas w kraju to pomarańcze to tylko na święta w sklepach były. I to aż z Kuby płynęły one żelaznym statkiem, o czym to w dzienniku telewizyjnym głównym naród wesoło informowano. Szał był wtedy w narodzie wielki, a tu? No a tu na ulicy sobie rosły i nikt tego kurwa nie pilnował. No jak tak, to dawajmy pod te drzewo i wpierdalać te pomarańcze. No kto by pomyślał, pomarańczy do skurwysyna i to na ulicy. I za darmochę. I pomyśleć, że Adam z Ewką to w raju jabłka wpierdalali. Jak tu pomarańcze na ulicach rosną i nawet żaden wąż jak w tym raju to tych fruktów kurwa nie pilnuje. No co by nie mówić, to albo ten Adam z Ewką w tym raju pojebani równo byli, albo ta cała religia z tymi wszystkimi mądrymi książkami to o dupę potłuc. Ściema to jakaś. W każdym bądź razie pomarańczy pojedli my konkretnie, a i spróbowaliśmy też i cytryny, kwaśnej jak 100 bandziorów. Po tej całej owocowej konsumpcji to i ruszyliśmy w miasto. Miasto nie za duże, no ale miasto. Na ulicach knajpek za to do cholery, a i stolików na chodnikach też było zatrzęsienie. Zamiast jak u nas rano naród zapierdalać do roboty, to tam masa tych miejscowych pijąca kawusię z takich małych jakby glinianych kubeczków. Nikt nigdzie się nie śpieszy do żadnej roboty, no luzik jak cholera, a i ryje u tubylców jakieś takie jakby zadowolone. Co jakiś czas pytaliśmy o ulicę, na której to mieszka Wiesiek. No i tak maszerowaliśmy po tej całej metropolii, no ale i wkurwieni nieobecnością Wieśka to też już trochę byliśmy. Wreszcie koło takiej knajpy z rożnem, na którym piekły się te ich greckie kotopulaki, czyli po naszemu kurczaki, to taki gruby jegomość w białym fartuchu pokazał nam tą całą Wieśka posiadłość. I co się wtedy okazało, to graniczącą właśnie z jego knajpą. No niezbyt dobrze się ta rezydencja prezentowała. Zbynka dziadek miał lepiej prezentujący się chlewik na podwórku niż ta cała Wieśka posiadłość. Ulica jednak się zgadzała i numer też, czyli to tu. Niewielkie podwórko, dwie parterowe chałupki, takie no może 3 na 4 metry, połączone jakby tarasem, a na tym tarasie leżący na ławce Wiesiek z jedną nogą na stole. Wszystko wskazywało na to, że najebany to jest jak przyczepa na targu kartoflami na jesień.
Pod stołem dwóch chyba równie najebanych. No bo jeden miał na głowie nogę drugiego, a poza tym na stole masa flaszek i jakiegoś syfu, który niewątpliwie był kiedyś jakąś formą posiłku. Weszliśmy. No, Wiesiek okazał się naprawdę Wieśkiem. Z początku to nie załapał, o co chodzi, bo zapytał, skąd my się tu wzięliśmy i dlaczego przyjechaliśmy dzień wcześniej. No i dopiero po jakimś czasie okazało się, że ta cała ekipa to waliła wódę 3 dni. To i kalendarz w mózgu mu się równo popierdolił. Jeden dzień z kalendarza to gdzieś po prostu mu wyparował. Wina tego całego ponoć zamieszania kalendarzowego powstała przez Betona, czyli koleżkę, który to miał właśnie kumpla nogę na głowie. On to właśnie, znaczy się Beton, to 3 dni temu obchodził urodziny. Pies jebał tam Betona, resztę tych nawalonych, a leżących w chałupie. Ważne, że my Wieśka odnaleźliśmy i już kurwa sierotami w tej Grecji to nie jesteśmy. Jako że rodacy Wieśka zjechali, całe to jeszcze lekko najebane towarzystwo oświadczyło, że staropolskim zwyczajem no to gość w dom to i gorzała z piwnicy na stół. No i trzeba by było niewątpliwie i coś wypić, no bo jakby inaczej. Wiesiek co prawda chwiejnym krokiem, ale udał się do placówki handlowej w celu nabycia paliwa niezbędnego do naszego powitania. A my ze Zbynkiem przystąpiliśmy do naszego tam proszę jakogo zakwaterowania. W jednym pomieszczeniu obok tego pseudotarasu stały 4 polowe wyra. Jedno Wieśka, drugie Jędrusia z Wieliczki, a 2 wolne wyra były dla nas. Zero mebli, bo i miejsca na meble to i tak nie było. W zasadzie jedynym meblem była taka drewniana szpula po kablu, która to robiła u nich za stół. Pod sufitem żarówka w oprawce i jedno okno z jakąś niby to firanką. Chociaż ta szmata to coś jakby przypominała obrus z tej knajpy obok, tyle że z wyjeraną dziurą na boku. Po przeciwległej stronie tarasu pomieszczenie kuchni wielkości takiej jak nasz ten pokój. Trochę szafek, kuchenka gazowa z butlą, kilka garów, a szałem wyposażenia był kran z wodą z obitą umywalką. Ponadto stół na 3 nogach, no bo czwarta noga to zrobiona była z cegieł. Kuchnia połączona z taką przybudówką, w której to mieszkał Sławek z Warszawy ze swoją kobietką Elżunią. Przed tą całą posiadłością sterczał niby kolumna Zygmunta w Warszawie, wymurowany z pustaków kibel metr na metr i co ciekawe, to ze spłuczką nawet ten kibel był. Dobytek z tobołków zatem do kartonów i przywiezione śpiwory na te rozkładane hamaki. Byliśmy u siebie. Wiesiek dostarczył zaopatrzenie, a Elżunia co nieco stół na tym tarasie oporządziła. Beton koleś Wieśka też doszedł już do siebie i już gdzieś koło południa wszystko było gotowe. No i zaczęła się impreza powitalna i Polaków poważne dyskusje o emigracji.